Niemcy w tarapatach. K E wszczęła procedurę naruszenia unijnego prawa. Komisja Europejska wszczęła postępowanie wobec Niemiec. Komisja Europejska podjęła decyzję o wszczęciu procedury wobec Niemiec, w związku z naruszeniem podstawowych zasad prawa Unia Europejska. Ma to związek z ubiegłorocznym orzeczeniem niemieckiego Trybunału Konstytucyjnego w sprawie programu skupu obligacji przez E B C. Niemiecki Trybunał Konstytucyjny w maju dwa tysiące dwudziestego roku uznał, że Europejski Bank Centralny E B C przekroczył swoje uprawnienia, skupując od dwa tysiące piętnastego roku obligacje krajów strefy euro. Według sędziów program skupowania obligacji był częściowo niezgodny z niemiecką konstytucją, bo ani tamtejszy rząd, ani Bundestag nie zajęły się tą sprawą. Niemiecki sąd podważył tym samym wcześniejsze orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unia Europejska, który w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku zaakceptował tak zwane luzowanie ilościowe. Orzeczenie niemieckiego Trybunału Konstytucyjnego z maja dwa tysiące dwudziestego roku wywołało obawy K E dotyczące jego zgodności z prawem Unii Europejskiej. W efekcie w środę Komisja Europejska podjęła decyzję o wszczęciu procedury naruszeniowej wobec Niemiec, w związku z naruszeniem podstawowych zasad prawa Unia Europejska, w szczególności zasad autonomii, pierwszeństwa, skuteczności i jednolitego stosowania prawa Unii, a także poszanowania właściwości Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej na mocy artykułu dwieście sześćdziesiąt siedem T F U E Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. Poważny precedens w wyroku niemiecki Trybunał Konstytucyjny uznał również wyrok Trybunału Sprawiedliwości za ultra vires, wykraczający poza zakres jego kompetencji, bez odesłania sprawy do Trybunału Sprawiedliwości. W konsekwencji niemiecki sąd pozbawił wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej jego skutków prawnych w Niemczech, naruszając zasadę pierwszeństwa prawa Unii. Z tego powodu obecnie wszczyna się postępowanie w sprawie uchybienia zobowiązaniom państwa członkowskiego. Postanowieniem z dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku niemiecki Trybunał Konstytucyjny oddalił dwa wnioski o nakaz wykonania wyroku z dnia piątego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Postanowienie niemieckiego Trybunału Konstytucyjnego z dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie wyeliminowało jednak naruszeń dotyczących zasady pierwszeństwa prawa Unii, podała K E. Komisja uważa, że wyrok niemieckiego Trybunału Konstytucyjnego stanowi poważny precedens zarówno dla przyszłej praktyki niemieckiego Trybunału Konstytucyjnego, jak i dla sądów najwyższych i konstytucyjnych innych państw członkowskich. Niemcy mają teraz dwa miesiące na ustosunkowanie się do zastrzeżeń wysuniętych przez komisję.